Cześć, dziś przedstawiam Wam skutero, motocyklo, quado, buggy, samochód. Brzmi zaskakująco pewnie, ale naprawdę trudno jest zakwalifikować tego trzykołowca jednoznacznie do jednej z tych kategorii pojazdów. Łączy właściwie zalety każdego z nich, ale wygląda tak, jakby był nie tylko miejskim krążownikiem szos, ale także wygodnym turystykiem. W dodatku możecie go prowadzić mając, niezależnie od pojemności zresztą, mając kategorię prawa jazdy B. Piaggio MP3, bo o nim mowa, tak bardzo zwraca uwagę na ulicy. Ciągle ktoś zapytuje mnie, jak się nim jeździ. Sama byłam tego zresztą bardzo ciekawa, więc musiałam się przestawić na ubocze, żeby podzielić się z Wami wrażeniami z jazdy, które są bardzo pozytywne. Co prawda sama z pewną obawą podchodziłam do jazdy tą trajką, ale wystarczyło, że zajęłam miejsce za kierownicą i okazało się, że siedzi się tu bardzo wygodnie. Fotel jest miękki, w dodatku wyprofilowany tutaj z tyłu, w związku z tym mamy tutaj podparcie odcinka lędźwiowego i aż chce się jechać gdzieś na dłuższy dystans, także pasażer ma wygodnie. W dodatku siedzi tutaj tak jak w teatrze na pierwszym piętrze i dzięki temu widzi wszystko nad głową kierowcy, a siedzisko jest zawieszone dość nisko, na wysokości 780 mm, więc nawet niewysokie kobiety spokojnie będą się tutaj mogły wygodnie podeprzeć nogami. A pod kanapą mieści się spora przestrzeń bagażowa. Żeby się do niej dostać, trzeba nacisnąć kluczyk i przekręcić w lewo. Otwieramy kanapę, a tutaj naprawdę dużo miejsca. Pomieszczą się tutaj na przykład dwa otwarte kaski albo jeden otwarty, drugi integralny, albo nawet sporej wielkości zakupy, ale jeśli chcecie nieco więcej kupić, jakiś toreb zwłaszcza, to możecie skorzystać z tego zaczepu i wtedy zakupy umieszczamy między nogami. Natomiast tutaj w przedniej części mamy jeszcze bardzo praktyczny schowek. Mamy tutaj gniazdo USB, ale tutaj zmieszczą się albo jakieś cienkie rękawiczki, albo na przykład telefon komórkowy. Jazda MP3 to czysta przyjemność, zwłaszcza w mieście, zwłaszcza w korkach, bo przeciskanie się między pojazdami naprawdę wychodzi mu bardzo sprytnie, ponieważ jest bardzo zwrotnym pojazdem, zwrotniejszym niż skutery czy motocykle moim zdaniem, a dodatkowo jest bardzo stabilny, o co pewnie byście go nie podejrzewali. Co więcej, ma się wrażenie, że prowadzi się znacznie lżejszy pojazd niż jest w rzeczywistości. I dodatkowo on wspomaga, wspiera naprawdę w każdym manewrze skrętu, tak żeby on był bardziej bezpieczny. W standardzie mamy tu ABS i ASR.
To Piaggio jest totalnie niewywrotne. Sądzę, że trzeba się bardzo postarać, żeby przechylił się w jakiś niepokojący sposób. Mi się to ani razu nie zdarzyło. I ja bym go porównała do takiego zrównoważonego, statecznego partnera, który zawsze ci pomoże, wesprze, zakupy przywiezie, a jednocześnie dostarczy dużo radości. Wystarczy mocniej odkręcić manetkę gazu, aby poczuć moc 24 koni i tyle samo momentu obrotowego na kołach. Wydaje się niedużo, ale z tego silnika jednocylindrowego o pojemności blisko 300 cm3 można wydobyć naprawdę dużo energii i dzięki temu dostarczyć sobie dużo frajdy z jazdy. Przy tym ten sprzęt jest całkiem ekonomiczny. Mój wynik to jest zużycie na poziomie 4 litrów na setkę, a bak mieści 11 litrów, także spokojnie wystarczy na jakieś dłuższe wypady za miasto. Ja ruszyłam autostradą z prędkością około 130 km na godzinę i wtedy ta szyba zapewniła mi całkiem dobrą ochronę przed wiatrem, natomiast znacznie bardziej komfortowo podróżuje się tutaj tak do stówki. Wszystko działa tu bardzo intuicyjnie i jest bardzo proste. Naciskamy klamkę hamulca, uruchamiamy nasze Piaggio i w tej chwili możemy nim manewrować normalnie jak jednośladem. Mam zaciągnięty hamulec postojowy, więc go opuszczam. I tutaj jest hamulec nożny dołożony ze względów homologacyjnych, aby się mieścił w tej kategorii trójkołowców i żebyśmy mogli podróżować tym sprzętem na kategorii B. Jak uruchomimy wszystkie trzy hamulce, to naprawdę błyskawicznie można się zatrzymać. Tutaj skrzynia jest automatyczna, bezstopniowa, więc nie musimy zmieniać biegów, co też jest bardzo wygodne. Najfajniejszą rzeczą, najfajniejszym patentem jest blokada zawieszenia. Ja w tej chwili normalnie mogę przechylać moje Piaggio i nim manewrować, natomiast wystarczy, że przechylę ten przycisk w lewo, pokazuje mi się kontrolka, że blokada została aktywowana i dzięki temu mogę postawić bezpiecznie nogi na podestach. To samo mogę zrobić do prędkości 10 km na godzinę, dojeżdżając do skrzyżowania lub na nim stojąc, i wtedy nie muszę już podpierać nogami Piaggio, aby było stabilne, tylko mogę trzymać nogi w górze. Później wystarczy dodać gazu, aby dezaktywować tę blokadę i ruszyć w siną dal. Warto spróbować.